Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Marek Nowara, kandydat Ruchu Autonomii Śląska do Sejmiku Śląskiego.
Dzień dobry.
No i taki właściwie wieloletni działacz Ruchu Autonomii, też wielo, wieloletni, wielokadencyjny radny miasta, dwie kadencje, czy jedna?
Jedna kadencja w Radzie Miasta, dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty.
Katowice.
Wcześniej też rada, ale, ale nieco inna, Rada Dzielnicy, Wełnowiec Józefowiec, gdzie miałem przyjemność być też przewodniczącym tej, tej rady, czyli Rada Dzielnicy, potem Rada Miasta Katowice.
Ale to, to jest jeden z takich niewielu radnych, których często słyszę, pomimo że już tym radnym długo nie jesteś, to często słyszę, a był taki kiedyś Marek Nowara, radny. Ludzie tak rzadko, rzadko polityków się tak wspomina.
Jest to miłe, mam nadzieję, że też, mam nadzieję, że w pozytywnym <laughs> kontekście zawsze, ale jest, jest to miłe, że pomimo tej przerwy jednej kadencji teraz obecnej, że jeszcze ktoś pamięta.
Dobrze, Ruch Autonomii Śląska wraca pod własnym szyldem, do, startuje w wyborach samorządowych z własnym programem, chyba trochę oczyszczonym środowiskiem, bo nie tak szeroko jak w ramach Śląskiej Partii Regionalnej, tak jak przeglądam listy, i też z bardzo konkretnym programem, który w wielu punktach łączy się też z twoją działalnością dyrektora Instytucji Kultury w mniejszym mieście. To więc zacznijmy może od takiego tematu. Punkt trzeci programu Ruchu Autonomii Śląska. Koniec z warszawską narracją w instytucjach kultury. W której instytucji kultury jest warszawska narracja?
To może najpierw jeszcze od tego wprowadzenia. Tak, idziemy pod własnym szyldem, wracamy do sprawdzonego, sprawdzonej marki RAŚ-u. Mamy, moim zdaniem, listy, osoby na listach z różnych środowisk, bo, bo to jakby pod szyldem RAŚ-u, ale skupiamy też osoby działające w innych organizacjach, ale uznaliśmy, że to jest naj, najlepsza taka regionalna marka, najbardziej rozpoznawalna, rozpoznawalny szyld, dlatego wracamy do, do tego sprawdzonego szyldu. Jeśli chodzi o Instytuty Kultury, no to myślę, że obecna kadencja Sejmiku pokazała, jak można niszczyć Instytuty Kultury i co się dzieje, kiedy na przykład nie ma, nie ma konkursów na, na stanowiska dyrektorów. Można też popierać dziwne, w moim przekonaniu szkodliwe inicjatywy jak Panteon Górnośląski, który więcej szkodzi niż, niż jest z jego, z jego pożytku. Mam tu na myśli chociażby kwestię edukacji młodego pokolenia. No myślę, że taka wycieczka szkolna do Panteonu Górnośląskiego No niewiele, niewiele dobrego może zrobić, jedynie zaciemnić i, i, i jakiś taki obraz fałszywy naszej historii pokazać.
Czyli zlikwidować Panteon Górnośląski, czy go przebudować?
No tutaj trzeba by spojrzeć, nie ma wglądu do umowy, jaka jest, tam są trzy podmioty, tak.
Bo tam jest też trzy podmioty. Tak.
Na pewno trzeba by się przyjrzeć moim zdaniem funkcjonowaniu tego, tej instytucji. Jeżeli moim zdaniem nie, nie wchodzi w grę jakiś lifting, bo to...
I właściwie wszystkie podmioty się zmienią. siódmego kwietnia już właściwie wszystkie podmioty, które są zaangażowane, w teorii będą mieć już nowy mandat, bo i Sejmik się zmieni, i ministerstwo się zmieniło, i powiedzmy, że <laughs> Urząd Miasta w Katowicach też będzie miał nowy mandat.
No tak, ale tak, ale nowy mandat niekoniecznie...
<laughs> I zmienił się też metropolita.
Tak, więc tu, tu jest na pewno jakieś, jakieś pole do dyskusji, do, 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 do rozmowy, natomiast tak jak mówię, tutaj problemem jest to, że są jakby cztery podmioty, które, które to założyły tą, tą instytucję. No i tak, tak jak powiedziałem, no tutaj no to, to jest jakiś tam problem, nie? Żeby to nie, nie ma pewnie prostych rozwiązań, żeby szybko, sprawnie coś z tym fantem zrobić.
Mhm. Mhm. A Muzeum Śląskie? Co tam się powinno zadziać?
No, no tutaj e, przede wszystkim no kwestia konkursu, tak, musi być e, dobrze rozpisany konkurs. E, dlaczego nie e, otworzyć się także na zagranicznych kandydatów? E, wydaje mi się, że jako tutaj region, e, jako instytucja, która powinna być e, tutaj flagowa w, nie tylko no, w całym regionie, ale także w Polsce w moim przekonaniu, trzeba by poszukać, czy dać taką możliwość także zaproszenia kandydatur osób spoza Polski.
Ale to powinna być instytucja, która nadaje, nie wiem, tempo życia artystyczno-kulturalnego, czy to powinna być instytucja, która no taka trochę jak była w ostatnich latach, czyli takiego bardziej archiwisty i, i instytucji takiej schowanej trochę, w, no takiego muzeum, kiedy myślimy o muzeum, zakurzonego trochę instytucji.
Wydaje mi się, że te dwie jakby ścieżki mogą iść równolegle, to o czym wspomniałeś. Natomiast ta kwestia takiej archiwistyki czy opowiadania o naszej historii przeszłości, no to tutaj oczywiście
Mhm. No, mamy chociażby tą wystawę stałą, która...
tak, to ma już dziesięć lat, więc to też jest czas jakiś, żeby może wreszcie powstała uczciwa narracja, jak te nasze dzieje śląskie się przedstawiały w, w historii.
Mhm. Mhm. Macie też, z jednej strony tutaj mówiliśmy, że jakaś jedna instytucja może powinna zniknąć albo zostać zrewidowana, ale jest Instytut Języka Śląskiego. W, w jakiej formule to powinno istnieć?
Tak, to jest nasz postulat, żeby stworzyć nową, zupełnie nową instytucję kultury województwa śląskiego, właśnie Instytut Języka Śląskiego. Z uwagi na to też, co się dzieje w Sejmie i mamy nadzieję, za niedługo wejdzie w życie, czyli ustawa o języku śląskim.
W naszym przekonaniu to jest ten moment, kiedy taka instytucja powinna powstać, żeby właśnie dbać z, z, z pozycji regionu, dbać o te sprawy, które wynikają z ustawy, czyli kwestia kodyfikacji, potem wykształcenia kadr, które będą nauczać języka śląskiego. Jest wiele zadań z tym związanych, wiele wyzwań przed nami stoi i taka instytucja w naszym przekonaniu jest niezbędna, żeby to sprawnie móc realizować.
Mhm, to trochę też poruszyłeś ten temat, który, który chciałem dopytać, no bo y, właśnie mamy ustawę o języku śląskim, mamy zapisane jakieś pieniądze na edukację, ale y, kto według ciebie lub waszego ugrupowania powinien po te pieniądze sięgać? Czy to nie powinno być tak, że pierwsza, pierwsza tra- pierwsze transze tych pieniędzy powinny trafić właśnie na uniwersytet, czy na zbudowanie jakiejś instytucji, która jednak ten język skodyfikuje i ustali wspólne zasady edukacji, a nie e, tak jak wielu przewiduje, pieniądze trafią do na przykład organizacji pozarządowych albo jakichś edukatorów w, w pojedynczych, rozsianych po całym województwie, którzy ani nie mają wspólnego programu, ani nie mają skodyfikowanego języka, którego będą uczyć. Więc tak naprawdę poszerzy się trochę chaos.
Ważne jest, żeby tą edukację prowadzić na jak najwyższym poziomie, zgodnie z, ze standardami, też, też i, i kodyfikacją języka śląskiego. Tak więc w moim przekonaniu trzeba by stworzyć jakiś system może certyfikacji, tak, podmiotów, które miałyby na przykład potwierdzenie z takiego Instytutu Języka Śląskiego, że jakby mają edukatorów, tak, mają kompetencje, żeby taką edukację prowadzić, czy też edukować nauczycieli, a potem w dalszej kolejności ci nauczyciele wyedukowani um, uczniów.
Mm. Mhm.
E, więc tutaj zgadzam się z tobą, rzeczywiście mm, musimy zadbać o to, żeby nie, nie powstał jakiś chaos i żeby te, te środki trafiły do organizacji, do podmiotów, które będą realizować te cele na jak najwyższym poziomie.
Mhm. E, czy to jest instytucja, która powinna powstać, e, rozumiem, z, z inicjatywy województwa śląskiego, ale na przykład w partnerstwie z uniwersytetem? Tak to odczytywać?
Myślę, że tutaj jakby jak najbardziej Uniwersytet Śląski jest, jest partnerem, który mógłby jakby swój udział mieć w tym, natomiast no, w naszym, w naszych założeniach jest to instytucja jakby
Trochę ukryte pytanie o to, na ile to powinien być pierwiastek naukowy, a na ile ten kulturalny.
tu znowu jakby to, to, się, to się nie wyklucza i tu będą iść, iść w parze te dwa komponenty, natomiast instytucja powinna być jak najbardziej marszałkowska.
Mhm. E, stworzymy centralny magazyn muzealno-archiwalny. Znaczy, tak na, na marginesie dużo kultury w tym programie.
Tak, no jednak kultura jest, jest ważna i mam nadzieję, że też e, e, mieszkańcy widzą to jakby, że, że gdy nie dba się o z pozycji chociażby Sejmiku Śląskiego na tematy w obszarach związanych z dziedzictwem kulturowym, z językiem, no to niestety potem powstają takie dziwne potworki jak wspomniany już Instytucja Kultury, czy też dziwni patroni instytucji, jakaś, jakaś myśl polska się wkrada. Dlatego, dlatego tutaj, no już, już nie, ale no, przez lata, kilka lat tak, taka instytucja funkcjonowała.
To już też nieaktualne.
To pokazuje, jak ważna jest obecność regionalistów w Sejmiku Śląskim. Natomiast co do tej, tego punktu programu, tu jakby są dwa cele. Po pierwsze, to zmniejszy koszty prowadzenia archiwum przez poszczególne jednostki kultury, ale także urzędy miast, bo urzędy miast mają też obowiązek gromadzić archiwa. A druga sprawa, powinno też usprawnić pracę tych, tych instytucji, więc taki centralny punkt tutaj, akurat osoba, która odpowiedzialna za ten punkt, ma wiedzę jakby w tym, w tym zakresie. Tak powiedziałem, zmniejszy koszty prowadzenia tych archiwów i usprawni ich działanie, jeżeli to będzie akurat w tym wypadku scentralizowane takie archiwum. I, i to jest też bolączka wielu instytucji, przestrzeń jakby magazynowa, przestrzeń do archiwizacji, więc tutaj to powinno jakby wyjść naprzeciw oczekiwaniom też muzealników i osób zajmujących się archiwizacją.
Mhm. Tak, no, nie, nie wymieniając może konkretnych nazw e, miejskich muzeów, w co najmniej dwóch kiedyś rozmawiałem właśnie z muzealnikami, którzy opowiadali, jakie mają perełki w e, swoich archiwach, ale nie mają w ogóle nawet nie miejsca na magazynowanie, tylko miejsca, żeby je pokazać. A mogłyby spokojnie trafić do innych instytucji, ale inne instytucje nie mają pojęcia, że takie coś istnieje, więc
Mhm. Albo właśnie magazyny, czyli rzeczywiście to, to co musi być w magazynach aktualnie można przenieść w inne miejsce, a wtedy zrobi się przestrzeń dodatkowa wystawiennicza.
to powinno być przy Muzeum Śląskim, to, to rozumiecie jako kolejną instytucję.
Tu powinno być partnerstwo Urzędu Marszałkowskiego z poszczególnymi też samorządami miast, bo dużo instytucji jest jakby pod, pod jakby auspicjami urzędów, nie?
Mhm.
Miast, więc tutaj takie szerokie partnerstwo poszczególnych samorządów i województwa.
Mhm. Rozumiem, że to jest program pisany na Sejmik Śląski, ale trochę interesuje mnie, jak z perspektywy osoby, która zarządza Domem Kultury w mniejszej miejscowości, czy tutaj nie macie jakiejś idei na to, żeby te takie mniejsze ośrodki wspierać, czy na przykład inaczej zorganizować pracę istniejących instytucji. No, są instytucje marszałkowe, marszałkowskie, które teoretycznie robią kulturę w, w, w terenie, tak brutalnie powiem, ale nie jestem do końca przekonany, czy skutecznie.
To jest też szeroki temat, ponieważ w każdej pewnie gminie to inaczej wygląda i też każda gmina, czy mniejsza, czy większa, ma swoją specyfikę. Ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że ta współpraca zdarza się. Rzeczywiście jest, jest czasami może paradoksalnie jest łatwiej nam sięgnąć jako małe miejscowości do pośrodki z instytucji ogólnopolskich niż, niż powiedzmy z, z instytucji regionalnych, ale taka współpraca też, też istnieje. Jeszcze przede mną jakby w Domu Kultury w Gostyni, gdzie, gdzie pracuję, była współpraca czy z Regionalnym Instytutem Kultury, czy też teraz um, aplikowaliśmy też o środki, um, które są związane ze staraniami Katowic i metropolii o tytuł E S K. E, Więc ta współpraca jest, natomiast tutaj, no, tak mówię, każda, każda gmina ma swoją specyfikę, nie, tutaj jak problem jest, jest złożony, natomiast oczywiście wydaje mi się, że taka perspektywa mniejszej miejscowości, tych peryferii w dobrym tego słowa znaczeniu, też jest ważna i uwzględniana w, w działalności tych dużych wojewódzkich instytucji, bo wydaje mi się, że też te mniejsze społeczności mogą mieć jakiś pozytywny wkład tutaj w, w działanie, w pozyskiwanie zbiorów, czy opowiadanie historii regionu Śląska.
Mhm.
Czasami właśnie tej perspektywy takiej bardzo mikro.
A jak te e, instytucje wojewódzkie powinny się odnajdywać no jednak w istniejącym podziale naszego województwa na tą część e, śląską i tą część nieśląską, e, mówiąc delikatnie. Nie chcę już wymieniać wszystkich tych, <laughs> bo to zawsze wzbudza emocje.
Znaczy, wiadomo, podział województwa, tak, granice, granice województw tu na południu Polski obejmujących historyczny Śląsk, no jest,
Dlatego przykładowy Instytut Języka Śląskiego, dlaczego mieszkańcy Częstochowy na przykład albo Bielska mają się tym interesować?
akurat Bielsko jest Śląskiem.
Bielsko, okej, to jest Żywco, no. <laughs>
No, nikt nikogo nie będzie jakby zmuszał, tak? To jest, um, to będzie instytucja.
No tak, ale ich podatki na to pójdą.
Tak, ale z podatkami jest tak, że wszyscy się gdzieś tam składamy na różne, różne instytucje, różne obszary i na pewno możemy wymienić kilka z nich niezwiązanych z kulturą, z których nie korzystamy, a gdzieś tam solidarnie się, się jakby dokładamy do tego, więc tutaj to, to nie jest jakby argument przeciwko tej instytucji, no bo jednak jest to województwo, które obejmuje około połowy historycznych ziem, ziem śląskich.
Jest tutaj największa mniejszość, jeszcze nie uznawana w Polsce, ale mniejszość etniczna, tak, Śląska, Śląska, więc te prawa nam się, że tak powiem, należą, tak? Taki instytut e, powinien powstać. Tak samo na północy, e, na Kaszubach, e, też oprócz e, Kaszubów mieszkają obywatele innej, innych narodowości, w tym polskiej, i też jakby nie ma z tym problemu, że podatki, e, część podatków też wspiera te działania e, związane z dziedzictwem kaszubskim. Tak samo tutaj u nas jednak to jest znaczna większość, tak jak powiedziałem, największa w Polsce, nie ma w Polsce większej mniejszości etnicznej e, niż śląska, więc to po prostu się nam należy.
Trochę od tego zaczęliśmy, ale jeszcze wróćmy do takiej politycznej sfery tych wyborów. Czy to będą wybory, które są dla was proste, czy trudniejsze? Tak chyba jeszcze przed wyborami parlamentarnymi pojawiło się wiele takich głosów, że te najbliższe wybory samorządowe przez te odbije się na, na nich to, co działo się w wyborach parlamentarnych, czyli jednak dalej taka wojna polsko-polska, co na Śląsku oczywiście brzmi śmiesznie, czyli raczej walka pomiędzy tymi największymi partiami i trochę też teraz, jak obserwujemy, walka pomiędzy koalicjantami rządowymi o to, kto będzie rozdawał ci karty i jak ta Polska no, pozbędzie się Prawa i Sprawiedliwości z, na przykład z sejmików śląskich, tego, w ogóle sejmików wojewódzkich wszędzie, bo zapewne no nawet w ostatnich sondażach mateczniki pisowskie też są zagrożone pod względem sejmików, sejmików wojewódzkich.
No.
Ten Sejmik Śląski mi automatycznie wchodzi.
Ta wojna polsko-polska, o której powiedziałeś, ona jest szkodą jakby dla, dla wyborów samorządowych jakby w całej rozciągłości, ponieważ jak spojrzymy na poszczególne gminy, powiaty, no tam w moim przekonaniu też niedobrze, jeżeli ta, ta polityka warszawska, ogólnopolska wchodzi. Jest, jest jakby wiele komitetów lokalnych, ale one też często są uwikłane w tą właśnie wojnę, czy też opozycję między dwoma, dwoma obozami tych partii ogólnopolskich. Więc tutaj jakby to nie, nie dotyka tylko nas, regionalistów, ale też wszystkich działaczy takich samorządowych z krwi i kości, którzy niekoniecznie się identyfikują z jedną opcją czy drugą. No oczywiście taka polaryzacja, wydaje mi się, że, że pięć lat temu też była w szczytowym, szczytowym momencie właśnie opozycja, czy jesteś po jednej, czy po drugiej stronie. I to jest oczywiście jakieś zagrożenie dla nas, natomiast wydaje nam się, że teraz jest taka dla nas wiosna, ponieważ zarówno kwestia języka, o której mówiliśmy, jak i wygrana z państwem polskim w Strasburgu, to pokazuje, że nasza wieloletnia praca od ponad dwudziestu lat przynosi efekty i jesteśmy wiarygodni w oczach wyborców, ponieważ jako jedyni nie zmieniamy poglądów na tematy śląskie i wiele z tych najważniejszych obszarów no dzięki nam teraz, teraz ujrzało takie światło dzienne i jakby weszło do głównego nurtu dyskusji. Gdyby nie my, to zarówno kwestia tożsamości śląskiej, mniejszości, języka na pewno nie byłaby na tym etapie, na którym jest teraz. I to w moim przekonaniu uwiarygodnia nas w oczach wyborców i mam nadzieję, że to będzie miało przełożenie siódmego kwietnia, że jednak mieszkańcy docenią to, że jesteśmy tutaj na miejscu i, i dbamy o te sprawy regionalne, a tą wielką, w cudzysłowie wielką politykę zostawmy na, na wybory parlamentarne kolejne.
To na koniec może tylko podsumowanie no, włodarza naszego województwa przez ostatnie pięć lat. Jakub Chełstowski długą drogę przeszedł, bo i na marszach autonomii się pojawiał i był prominentnym działaczem Prawa i Sprawiedliwości w ostatnich latach, bo nie pamiętam tej funkcji, jak, jak, jak ona się nazywała, ale tym takim koordynatorem regionalnym był, zdaje się, czy wojewódzkim Prawa i Sprawiedliwości. No a, a teraz należy do klubu Koalicji Obywatelskiej. To, to, to był dobry gospodarz? Trochę wasz. Złośliwi mówili, że Ruch Autonomii Śląska ma swojego marszałka.
No tak, tak, tak. Nawet na, na, na marszach, kiedy już pan marszałek nie chodził z nami na marszach autonomii, to była z nami makieta stworzona na ten, na ten cel, żeby przypomnieć jednak.
Tak.
W, oczywiście to, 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 to żart, bo zawsze też na tych naszych marszach jest element e, tutaj pewnej takiej satyry politycznej. Natomiast nasz, no, w moim przekonaniu no, nie był to dobry gospodarz, e, chociażby wymieniając, e, czy przypominając te kwestie związane z Muzeum Śląskim, z Instytutem Regionalnym, e, Panteonem Górnośląskim,
To może inaczej zadam to pytanie. Jakiego błędu, takiego głównego błędu, który popełnił Jakub Chełstowski albo czynił, nie powinien popełnić kolejny marszałek, niezależnie kto nim będzie?
majstrowania przy kulturze, Instytucie Kultury, bo to się źle kończy, kończy i kolejny marszałek powinien uwzględniać tą perspektywę śląską, a, a nie, tak jak mówiliśmy, warszawską. Na tą kadencję, która się kończy, przypadały okrągłe rocznice wydarzeń różnych, historycznych, które były opowiadane zupełnie pomijając ten aspekt, tą perspektywę śląską.
Mhm.
Te dziwne inicjatywy, dęby, dęby, dęby wolności, jeśli dobrze pamiętam, na, na stulecie, no zupełnie jakby od, w oderwaniu od, od tego, co się tutaj działo, w oderwaniu od tego, ile osób tutaj zamieszkuje, o tożsamości śląskiej, a to też są właśnie nasze podatki, o, o czym mówiliśmy, więc Zupełnie nieuwzględnienie śląskiej perspektywy w, w tych obchodach różnych świąt, w narracji historycznej, w działalności instytucji kultury, no to z mojej perspektywy są to takie największe grzechy.
Tak, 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 tak. Marek Nowara był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.